Hejka, cześć, dzień dobry, witam się z Wami w skaweczku i zastanawiam się, do jakiego sklepu dzisiaj się udać. Ostatnio sporo z Was pisało mi, że dawno nie było żadnego mierzymy u mnie na kanale. Zabiorę Was dzisiaj do Silesii. Do... Chyba to był taki mm, przegląd, który wzbudził naprawdę największe zainteresowanie u mnie na kanale. To było Mango i C O S. I zastanawiam się, czy pójść do Kosa, czy pójść do Mango, a może po prostu pójść do Kosa i do Mango i zrobimy taki jeden zbiorczy film. Zwłaszcza, że jak ostatnio byłam w Silesii, to widziałam, że na witrynach C O S jest wyprzedaż, a jednak mimo wszystko no, te ceny tam są wyższe, a może na przykład wywiesili jakieś rzeczy piękne z lata albo z wiosny, albo może y, teraz jesteśmy w stanie upolować jakieś fajne swetry, czy marynarki, albo jakieś okrycia wierzchnie w lepszych cenach, szaliki na przykład może. Kocham szaliki w ogóle z Kosa i y, czapki. No i zabiorę Was do Mango, oczywiście nic na siłę, jak mi się nic nie będzie podobało, to po prostu się przejdziemy i pokażę Wam, co tam ciekawego jest. Wiadomo, jak to jest z tymi przymierzalniami, że no nie zawsze mam tam komfort, aby się do Was odzywać, więc umówmy się, że jeżeli miałabym komuś przeszkadzać, albo jeżeli w przymierzalniach będzie głośno i będzie leciała głośna muzyka, której no oczywiście nie mogę tutaj do końca puścić, no to gdzieś tam podłożę Wam głos i powiem Wam, co o tym wszystkim sądzę. E, więc myślę, że nie będę przeciągała tego filmu, po prostu zabieram Was ze sobą do Silesii, dzisiaj do Kosa, do Mango e, i wszystkie linki do wszystkich rzeczy, oczywiście zajmie mi to pewnie z dwie godziny, nie może no z półtorej, e, ale wszystkie linki do rzeczy, jakie uda mi się e, przymierzyć albo które gdzieś wpadną mi w oko, e, to wrzucę Wam pod tym filmem. Także e, zapraszam Was do oglądania i mam nadzieję, że miło spędzimy czas. No i w końcu mogę zrealizować jakieś, e, jakieś mierzymy dla Was. Widzę już szaliczki, które bardzo lubicie, ja zresztą też. Jakieś bardzo ładne buty widzę. Wchodzimy. Bardzo ładny pasek. O, taki klasyk, ale bardzo, bardzo ładny. Lubię takie rzeczy. Fajny kolor. Trochę nie oddaje mi aparat, ale zmierzymy ten sweter, bo jest naprawdę prześliczny. Weźmiemy Elki, to będą gdzieś tu z przodu eski. Weźmiemy eskę. To są te szale, które wszyscy kochamy. Wezmę jeden do zmierzenia, żeby Wam pokazać. Śliczne one są.
Czuję, że mi bardzo y, długo tutaj zejdzie i chyba zrobimy sam przegląd z C O S, a Mango sobie zostawię y, na następny raz, dlatego że nie spodziewałam się, że aż tyle jest pięknych tutaj rzeczy. Spójrzcie, y, nie wiem oczywiście, czy to leży w waszym stylu, a dla mnie jest to obłędne. Totalny winter vibe y, i w ogóle znalazłam piękną piżamę, to już tak um, odbiegając od tematu, ale jest naprawdę śliczna i zastanawiam się nad nią. Zaraz zresztą pokażę Wam koszulę, bo jest boska. I takiej piżamy szukałam. I ten sweter jest śliczny. One są piękne, takie otulające, totalnie mi się podobają i powiem Wam, że sama mam w kolorze zielonym, ale ten niebieski tak ładnie podbija tęczówkę. Specjalnie chwyciłam ten szalik, on jest brązowy, ale powiem Wam, że to jest dla miłośników bardziej eleganckiego stylu, no bo tamten wiadomo już może bardziej kurtka powinna być do niego stonowana, a ten jest równie boski.
Właśnie siedzę i rozpracowuję instrukcję. Rozpakowuję moją parownicę, o której Wam mówiłam, i trzymajcie kciuki, żeby poradziła sobie z tymi tkaninami, na jakich mi najbardziej zależy, czyli na przykład koszule, pościele, zasłony. Bardzo, bardzo bym chciała. Powiem Wam, że moja koleżanka ostatnio była w hotelu i wysyłała mi właśnie taką parownicę do ręki, którą miała w pokoju hotelowym i mówi: Karola, to jest cudowne. Wyprasowało mi pięknie wszystkie t-shirty i no dosłownie to wyglądało identycznie, tylko ona miała w kolorze białym. I wtedy ja jej nagrałam, że słuchaj, ja już zamówiłam sobie taką parownicę e, chyba z dwa tygodnie temu czy z miesiąc temu e, i po prostu nie mam czasu jej otworzyć. No i teraz stwierdziłam, że nie chce mi się jechać z pudłami na to drugie mieszkanie, tylko ja sobie tutaj to wszystko rozpracuję, e, poczytam, jak to, e, jak to wygląda i nawet tu już sobie ten steamer przetestuję. Ogólnie to jest model Gourmet Steamer G S dwa. Tu mamy Long Working Time. Wygląda tak. Jest, przede wszystkim zależało mi na tym, żeby to było, słuchajcie, małe i poręczne. Nie będę y, mówiła, że nie, więc to są takie y, najbardziej istotne y, kwestie, że to miało być <laughs> przenośne. Ma to pięknie mm, prasować. No i y, chciałam, żeby mniej więcej tak niedużo ważyło, a tutaj widziałam, że ma chyba zero przecinek siedemdziesiąt jeden tą wagę, więc okej. Moc ma dużą, dlatego że tam do tysiąc sto dziewięćdziesiąt watów. Hot Steam Caution. Przetestujemy to, zobaczymy. Wzięłam tą parownicę do ręki i tak oglądam sobie, oglądam, gdzie tutaj się nalewa wodę, a już widzę, że e, na tej instrukcji Jest jak byk, słuchajcie. Mega proste w użyciu, dlatego że to wszystko przyszło w takim pięknym worku. Naprawdę, serio, worek jak w ogóle buty Celine. I mamy tutaj, już Wam pokazuję, bo jest przeźroczyste i nie widzę. Mamy tutaj po prostu taki mały pojemnik z miarką. No i okazało się, że tu jest otwór, do którego sobie wlewamy wodę i możemy ładnie sobie odmierzyć. No i tutaj już nie ma żadnej filozofii, dlatego że jest on, no i naciskamy i sobie tutaj, tutaj mamy działać, tutaj mi ma lecieć ta para. Dobra, okej. Ja miałam kiedyś duży steamer, ale go sprzedałam, mówiłam Wam zresztą. Rozpakuj urządzenie bez podłączenia parowaru do prądu, napełnić zbiornik wody. Okej, no to napełnimy zaraz. Podłącz urządzenie do sieci elektrycznej, wkładając wtyczkę do gniazdka. No i tam kontrolka się przycisku zaświeci. Odczekaj około czterdzieści sekund, aby para się wytworzyła. Dopuszczalne jest ciche trzeszczenie podczas ogrzewania. Urządzenie jest gotowe do pracy. Okej, chyba wiem, tu o to chodzi, że jak się pewnie trzyma, to żeby sobie nie poparzyć ręki, ale też bardzo ładna jest ta rękawica. W ogóle tak przyszło to zapakowane, super dobra. Naprawdę mam nadzieję, że to będzie mi tak prasowało ubrania, że tylko dotknę takim i będę miała pięknie uprasowaną koszulę i sobie będę mogła to zawsze brać na wyjazdy do walizki. Chociaż, tak jak mówię, zero siedemdziesiąt jeden, więc trzeba liczyć się z tym, że trochę mamy plus do bagażu, ale powiedzmy, można sobie zawsze zminimalizować pielęgnację, kosmetyki, wziąć w jakichś takich mini formatach, mini rozmiarach, więc dobra, idę sobie to obczaić. Ja się naprawdę spodziewałam, że to jest dobry steamer, no bo czytałam opinie i ogólnie widziałam gdzieś tam w różnych testach, natomiast ja nie zdawałam sobie sprawy z tego, że to jest taka moc. I ja rozumiem, że pewnie ta moc wywodzi się z tego, że po prostu on jest podłączony do prądu, bo czasami widziałam bezprzewodowe steamery, więc no rozumiecie, ale wiszą po prostu spodnie mojego męża tutaj na krześle i z racji tego, że ten steamer mi się włączył, no to tak chwyciłam te spodnie z boku i zaczęłam sobie prasować. Po prostu wow. Tyle mogę Wam powiedzieć i nie mówię tego, bo mam to powiedzieć, tylko mówię to, bo spójrzcie, ja Wam zrobię test. W ogóle test na spontanie, na jakiejś pierwszej, lepszej rzeczy, którą wyciągnę z szafy. Koszula, którą planuję nałożyć drugi rok z rzędu na Wigilię. Jak coś, marka Uterque, niestety której nie ma, ale pokażę Wam po prostu na przykładzie tej koszuli. No załóżmy, mamy koszulę, chcemy na szybko lecieć, jest Wigilia, nie mamy czasu, no i chwycę sobie, chwycę sobie mój steamer, który podłączyłam.
Wiecie co, jak robię już porządki w kosmetykach, to pokażę Wam mega fajne rzeczy, których sobie zamawiam zapas. To już jest do wyrzucenia to jedno pudełko, bo widzicie, że ono jest mocno zdezelowane, już zdarte mam napisy, ale skończyłam ten krem. I to jest krem. Ja dedykowałabym wszystkim osobom, które mają rumień, trądzik różowaty, taką kaszkę na twarzy, grudki, jakiekolwiek zaczerwienienia, skórę reaktywną, bardzo, bardzo taką no płytko naczyniową i naczyniową. Długo szukałam fajnego kremu, który będzie właśnie do, do skóry z tendencją do trądzika różowatego. No i to jest Rosatore Express Blur Effect. I on ma właśnie coś takiego w sobie, że wykorzystuje właściwości cytryńca chińskiego. Powiem Wam, że też zalecam brać cytryniec chiński, poczytać o tym. Redukuje zaczerwienienia skóry, uelastycznia pięknie, działa przeciwzapalnie, działa silnie odżywczo, ale powoduje przede wszystkim to, mam nadzieję, że wybaczycie mi, w jakim stanie jest ta butelka, po prostu jest do wyrzucenia, jest odarta trochę. I tutaj mamy też wąkrotę azjatycką, mamy azeloglicyny, niacynamid, morwę białą, już nie pamiętam, co tam dokładnie jeszcze jest, ale to, jak to pięknie koi wszystkie zaczerwienienia, jak to działa dla skór naczyniowych, nic Wam się nie robi, żadna kaszka, no cudo, cudo. Dlatego ja wyrzucam ten i e, zamówiłam sobie ten Blur Effect drugi, żeby sobie go używać, bo naprawdę jest cudo. E, I tutaj mam C-Flash Serum, czyli nic innego jak przeciwzmarszczkowe serum z witaminą C i L-argininą. I powiem Wam szczerze, że to jest bardzo fajne serum, jak lubicie na przykład witaminę C. Nie mówię, że każdy powinien lubić, no bo każdy ma swoje takie jakieś indywidualne preferencje. No ale bardzo takie odżywcze jest i ono działa przeciwzmarszczkowo. W sumie mamy tutaj sześć procent tej witaminy C. Nie wiem, czy to dużo, czy nie dużo, ja się też nie znam na tych składach. Ale mamy tak, piętnaście procent składników aktywnych, sześć procent witaminy C w postaci glukozydu askorbylu, whatever, nie znam się. Natomiast Na pewno mogę Wam powiedzieć, że działa w sumie on trochę tak jak taka niewidzialna maska, która wyłapuje zanieczyszczenia, neutralizuje wolne rodniki, hamuje wywołany promieniowaniem U V stres oksydacyjny skóry. No tak, mm, widać, że ta skóra jest bardzo odżywiona i piękna po tym serum, także bardzo Wam polecam. I mało tego, polecam Wam jeszcze maskę. Już w sumie mam ją spakowaną. To jest maska z tendencją do skór, na których lubi pojawić się trądzik różowaty, które są płytko-naczyniowe, naczyniowe. I tutaj mamy kremowo-kaolinową maskę Rosator Home. Wycisza, redukuje niedoskonałości, zmniejsza intensywność zaczerwienienia skóry. I ja sobie na piętnaście minut y, skóra dekolt, y, szyja nakładam. Ona tak pięknie koi. No cudo, cudo. I w ogóle nie trzeba dużo, tą maskę już mam jakieś trzy miesiące, widzicie, zużycie jest takie. Tak chciałam tylko wspomnieć o tych kosmetykach, yy, bo wydaje mi się, że to, to jest coś fajnego. Dostałam od nich kod rabatowy, yy, już Wam mówię, jaki to jest kod. To nie jest współpraca yy, jakaś płatna czy coś takiego, absolutnie nie. Dlatego, że ja te kosmetyki kupuję sobie czasem sama, yy, czasem na przykład yy, dostanę jakąś paczkę od nich, natomiast bardzo poprosiłam, bo yy, no ja sama jednokrotnie, niejednokrotnie kupowałam y, od nich w pełnowymiarowej cenie, no i tak pomyślałam sobie, że fajnie by było podarować Wam jakiś kod, więc macie Brave Ave i jest na wszystko dwadzieścia procent, to jest bardzo dużo, dlatego że ja te kosmetyki, czekajcie, od ponad roku, półtora roku kupuję i niejednokrotnie w zwykłej cenie, więc y, bardzo od serducha, od siebie polecam. Czysta taka polecajka, więc y, liczę na to, że wrócicie do mnie z, nie będę mówić brzydko, ale z bardzo fajnym feedbackiem. Zobaczcie, jaki piękny widok. To jest córka mojej przyjaciółki i Oli na sankach, <laughs> starych sankach, słuchajcie, po mnie, bo zostawiliśmy w Rzeszowie i są takie piękne, że gwarantuję, na pewno nikt ich nie ukradnie. Ale jadą, ale jadą. <laughs> Trochę rozwalone. Babcia dała kocyk w panterkę i no naprawdę bujamy się po osiedlu, ale słuchajcie, to jest taki piękny widok. Mój Oliwier Julkę uwielbia, on jak tylko ją zobaczył, to zaczął się do niej tulić, no i to jest taka jego, wiecie, piętnastoletnia psia psi, taka trochę, <laughs> taka trochę starsza siostra, yy, która, czekajcie, bo muszę to pokazać, wyszła koniecznie file, bez skarpet, goła noga, koniecznie bez rękawiczek.
Najlepiej.
Słuchajcie, każdy z nas to przerabiał, a ja teraz rajstopy, skarpety.
Dwa podkoszulki termo. No ale każdy z nas kiedyś tak chodził, także jedziemy. Oli przeszczęśliwy. Będziemy zjeżdżać, weźmiemy sobie jakąś kawkę. Julka, a może pizzę weźmiemy w Bombardino? Co to?
Poduszka nowa.
No, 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 no. Poduszkę masz? Co to?
Poduszka.
Nie?
E?
Mówię ci, to nie poduszka. mister Grinch. Y, może zaczniemy od tego? Co to jest tu? Tu?
E, książka.
No i jaka?
Od Sawenda.
Chodź, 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 no.
Tato, tato, jaka nowa książka?
Kochasz książki, co?
Kocham.
Wiem, że kochasz. Wiem, że kochasz. Bajeczka o Melodyjce, tak?
Majeczka mają tej.
Melodyjka to jest taka dziewczynka mała, wiesz? W twoim wieku chyba nawet.
Tato, tato, popatrz.
Słuchajcie, do kompletu. E, mamy koc, mamy poduszkę i tak cudownie nam się e, śpi. Oli tak lubi ten koc, nawet ostatnio pytał się, czy mu weźmiemy do auta na podróż e, i brakowało nam pościeli, a ogólnie to mm, tak polowałam na nią z dwa trzy miesiące i na większości stron jest wyprzedana. Bardzo duży miałam problem, żeby e, kupić ten rozmiar, a chciałam już większy, sto pięćdziesiąt na dwieście. Ale cudo, jest oczywiście żółte światło, także wybaczcie, ale odsłonię trochę tu, może będzie lepiej? No może troszkę. No i nasz wzór, mamy w te wzory wszystko.
Mogę spróbować?
Pewnie, spróbuj. Tutaj mamy właśnie poduszkę. Wyjęłam ją z tej poszewki, także tak się prezentuje.